Witamy w kolejnym odcinku na moim kanale Rolnik Szuka. Ponownie z panem Wojciechem, jego drugi ciągnik. Udało nam się tak zorganizować dzień, co prawda deszczowo-śnieżny, że możemy nagrać drugi egzemplarz, którym jest właśnie wspomniany też wcześniej case maxxum sto czterdzieści w wersji multicontroller. No i pan Wojciech również tam tutaj kilka słów pomoże o tym ciągniku opowiedzieć, na to liczymy. No i zaczynamy. Zapraszamy na szczegółową prezentację. Bo tutaj też jest znowu ciekawa sytuacja, bo tutaj jest ten joystick, to jest też rzadko, rzadko chyba z tym, z tym joystickiem, nie?
Tak, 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 tak.
Się spotyka, bo tak szukałem w używkach nawet, czy to jest normalnie power shift, zmieniane biegi, nie?
Tak. No mamy siedemnastobiegową, tak, no.
No, siedemnastobiegową, no.
I mamy dwa zakresy, że ten do dziewiątego biegu mamy ten dolny, a później mamy ten górny.
I trzeba z przyciskiem, trzeba z przyciskiem przejść przez następ, do, do następnego biegu, nie?
Tak, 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 tak.
I to jest dwa tysiące siedem, tak?
Tak, dwa siedem, ale to jest z grudnia, więc praktycznie można powiedzieć, że od dwa osiem ktoś go zaczął użytkować, bo to było...
Bo one chyba dwa siedem się zaczęły, tej, tej serii, nie?
No, tutaj mamy te biegi, te przełączanie szybsze, wolniejsze, tak.
Że.
Tu mamy podnośnik, szybkie opuszczanie i podnoszenie, jak jesteśmy już na polu. Tutaj zamiast dźwigni rewersu możemy użyć tego przycisku. Przyciskamy, zmienia kierunek jazdy. Ten przycisk jest od tego planowania uwroci. No i przycisk automatyczny, tak, że z automatu, tak, że przyciskamy ten przycisk, no i automatycznie nam sam y, zmienia zakres y, biegów. Tu jest y, joystick od tura, mamy funkcję opuszczania, podnoszenia, pochylanie ramki. No i przy przyciśnięciu przycisku tego mamy tą trzecią funkcję zamykania, otwierania krokodyla. Tutaj mamy funkcję, ta funkcja jest od dodatkowego wyjścia hydraulicznego z tyłu, takie osobne jedno, która tutaj na przykład otwieramy w jedną albo w drugą stronę. Tu mamy zmianę tej hydrauliki, że przyłączając ten przycisk, te wyjścia, które tutaj mamy od tura, automatycznie są zmieniane na wyjścia tylnie. Te, te cztery, które mamy tutaj, te pary, co możemy regulować sobie przepływy oleju, tak?
Mhm.
Podnoszenie to wolne, wolne, szybkie, tak?
No, przy zaczepianiu to tak.
No, przy zaczepianiu to wygodne. No ta blokada automatyczna mostu, blokada zwykła, no i tutaj blokada mechanizmów, tak? No i tutaj wiadomo, wałki, wałek na automacie, tak? Jakiś tam przycisk od oświetlenia, ale to tutaj nie działa jakby, bo to, to tutaj są te wszystkie przyciski zespolone tu. No wiadomo, ta skrzynia tutaj te wolne, szybkie.
Czyli co, wolne, szybkie i jak włączymy sobie powiedzmy zakres yy, ten H czy L, bo tam jest chyba H, tak?
No, jakbyśmy włączyli, no.
No jak mamy w tej chwili tak, włączony, no to mamy H, tak?
Hmm?
Mamy ten górny zakres. Przełączymy na dół, jest ten dolny zakres. No i biegi mamy tutaj do samego dołu, tak? Do jedynki. Później przełączamy na górę, mamy od dziewiątki do dwunastki, od dwunastki mamy, no już nam nie przejdzie, bo musiał już jechać, no nie?
Do siedemnastki, tak?
Do siedemnastego biegu, tak. No i tutaj funkcję z tym automatem. O, i od razu pojawia się automat i w automacie idzie.
A, pojawia się auto.
Naciskając na przycisk automat, od razu automat nam znika. A pozycję głębokości, tak? Tutaj.
To jest jakaś blokada chyba jest, można sobie zablokować, tak? Tak, można.
Nie, no tutaj mamy jedną i drugą właśnie.
Nie, no chyba to jest taka właśnie blokada, że dotąd.
Tak? Taka. Aha, żeby wiedzieć dokąd, tak, żeby wiedzieć do którego momentu sobie ustawić ten zakres.
Chyba tak. Mhm.
Tutaj mamy te, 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 te regulatory od, od podnośnika wszystkie, tak? Podnoszenie, opuszczanie i te inne. No i złącze diagnostyczne, no dwa wyjścia, jedno takie te, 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 te innego typu, drugie gniazdo zwykłe, no i jakieś wyjście
No czyli to jest świeży w miarę nabytek, nie? Tutaj jeszcze jakiegoś doświadczenia z tym większego nie ma, z tym tematem.
świeże, tak, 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 tak. Jedynie trochę co w trasie było, a tak to poza tym,
Z maszynami jakimi tam najciężej ma? Co tam zapinacie mu?
co będzie zapinane, o, co, za, co będzie zapinane, będzie czteroskibowy obrotowy, ale musi być na właśnie X L-ach, bo tutaj już opony wymagają tego, że no niestety inny pług tutaj nie przejdzie, no i agregat uprawowo-siewny.
Co będzie zapinane?
A może w przyszłości jeszcze będzie jakaś tam skorupa do wożenia jakiegoś tam urobku, czegoś takiego, bo to jeszcze takie właśnie mamy plany, żeby... No, tutaj daszek.
Masz uchylny.
Tak, uchylny, roletka, nie? No i tutaj jeszcze ta klimatyzacja, wyjście te. I tutaj jakieś takie gniazdo też z prądem i klimatyzacja, tutaj regulator.
To dużo godzin ma zrobione?
Tak, trochę ma, bo ma przepracowane dziesięć tysięcy dziewięćset. Poszukiwania z niskim przebiegiem nie są dobre.
<laughs> No właśnie, można kupić więcej niż się myśli.
Tak, no bo my szukaliśmy, szukaliśmy tego ciągnika w ogóle, żeby coś dostać w jakimś tam sensownym roczniku i cenie i stanie. No to od właśnie marca zaczęliśmy szukać, no to w listopadzie znaleźliśmy. We wrześniu jeszcze musi pouprawiać, po tego, no to tak nam też zeszło, no i dopiero w listopadzie coś się spotkaliśmy i okazało się, że to jest w dobrym stanie, był w serwisie, był sprawdzony, wszystkie biegi, wszystko, wszystko przełącza tak jak trzeba, była kalibracja skrzyni zrobiona, mówili, że bez zarzutu.
Czyli tak zupełnie na, na ślepo nie, tylko jednak ostrożnie podeszliście do tematu.
No. Tak, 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 no bo lepiej sobie sprawdzić, wiedzieć, co się kupuje, niż, niż później mieć jakieś tam problemy, tak? Te wcześniejsze, co oglądaliśmy, no to, to wszyscy mówili, że jest pięknie, że nie cieknie spod niego, a różnie się zdarzało, że skrzynia ładnie przełącza, a były większe problemy. No.
Zasubskrybujcie ten mój kanał, ponieważ aż siedemdziesiąt procent nie subskrybuje mojego kanału. Mało widzów po prostu pamięta o tym, że na przykład już jutro, czego nie wiedzielibyście, gdyby wam nie powiedział, będzie nowy odcinek. A tak to dostaniecie powiadomienie. Koniecznie sub z dzwoneczkiem, żeby to powiadomienie na pewno przyszło. Lecimy dalej z prezentacją tego ciągnika. Ciągnik Case Maxxum i seria, która produkowana była od dwa tysiące siódmego roku do roku dwa tysiące dwunastego. Mamy tutaj model sto czterdzieści, czyli największy model z serii. Na ekranie Wam wyświetlę, jak to wyglądało, jeśli chodzi o modele w tej serii. Tutaj moc ponad sto czterdzieści koni mocy nominalnej. Jeśli chodzi o moc maksymalną, to już ponad sto pięćdziesiąt, a jeśli mówimy o mocy, która dochodzi nam przy pracy z wałkiem oraz w transporcie, no to już sięga nawet stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, więc tutaj naprawdę już mocny koń pociągowy. Moc ta generowana jest z silnika F P T, pojemność skokowa sześć przecinek siedem litra. No i przechodzimy, co mamy pod maską. Także tutaj pomyślane zostało, że, że maskę jednak trzeba w jakiś sposób otwierać. Zaczynając od samego przodu, oczywiście zestaw chłodnic, chłodnica klimatyzacji, chłodnica powietrza, tak zwany intercooler. Mamy chłodnicę oleju, która jest wysuwana. Możemy dodatkowy dostęp dzięki temu uzyskać do chłodnicy głównej cieczy silnika. Ogólnie tutaj dość duża przestrzeń, więc tego miejsca na ewentualne przedmuchiwanie jest sporo. Tam, tam dochodzi do maski, tak?
Wlot powietrza.
Nie.
Tak, no tutaj ten, no i wlot powietrza jest tutaj z tej strony.
Mhm.
Przechodzi dalej i dopiero mamy ten filtr.
Z lewej strony silnika mamy dostęp do filtra powietrza, pod tą klapą oczywiście filtr. Mamy tutaj osuszacz w układzie klimatyzacji, też ten zbiorniczek, oczywiście kompresor klimatyzacji, sprężarka układu pneumatycznego, dwa filtry paliwowe, za nimi również znajduje się pompa wysokiego ciśnienia, ogólnie silnik turbo doładowany z intercoolerem, no i zasilany układem Common Rail, czyli ta pompa wysokiego ciśnienia podaje ciśnienie na szynę Common Raila. Zbiornik paliwa w tym ciągniku ma pojemność dwieście pięćdziesiąt litrów. Poprzedni właściciel wszystko zabrał. <laughs> Oryginalna skrzynka na narzędzia z możliwością wyjęcia i przetransportowania jej powiedzmy w inne miejsce, gdy robimy coś przy maszynie towarzyszącej na przykład. Z prawej strony silnika znajdziemy turbosprężarkę. Poniżej mamy rozrusznik, przy którym został zastosowany taki sworzeń wystający, dzięki któremu możemy podłączyć plusa do ładowania akumulatora, filtr oleju, alternator, podstawowe komponenty przy silniku. Na górze oczywiście znajdziemy zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodniczego i nic więcej tutaj z ważniejszych rzeczy, o których można by powiedzieć. W silniku mamy wentylator wiskotyczny, który nie obciąża nam silnika na zimno.
Też Patrzyliśmy wcześniej case'a nie Maxxuma, tylko po prostu sto dwadzieścia tego M X-a.
M X-y, no.
M X-y. No i M X-y właśnie miały skrzynię czterobiegową i czteropołówkową zakresową.
Mm. Mhm, mhm. Wymienił cały ten blok? Nie.
Tak, wymienił, żeby nie było właśnie już pod ten, tylko po prostu skrócił i, i dał bez, bez możliwości ociekaczy, tak?
Czy... No tak, no to są jakieś te oryginalne, takie typowe dla niego, nie?
Tak, no te.
A tu są już standardy takie.
No i właśnie te, to jedno wyjście, które było tam pokazywane, co było osobno na tym suwaku, no to to jest właśnie pod to i on najczęściej miał podpinane pod przyczepę, to wiedział, że te wyjście akurat jest...
Mhm. No tych, tych używał najwięcej tak naprawdę.
Tak, tych, tak.
Tak więc z tyłu ciągnika mamy trzy pary wyjść hydraulicznych, mamy złącza pneumatyczne, dwuobwodowa instalacja, wlew oleju do przekładni, elektryczne siedmiopinowe standardowo. Tutaj widzimy, że jest ociekacz bezpośrednio pod tymi złączami, zbiornik, zaczep na szynie, przesuwny, wałek odbioru mocy z prędkościami, tego się dowiemy, jak wejdziemy do kabiny. I tutaj jeszcze taki wolny spływ, powrót oleju do zbiornika, do przekładni tutaj w tym przypadku. Udźwig tylnego podnośnika to ponad siedem tysięcy osiemset kilogramów. Haki oczywiście trzeciej kategorii. Pod tylną szybą znajdziemy dwa gniazda złącza trzypinowe elektryczne. Po prawej stronie operatora wybór zakresu między H a L. Regulujemy głębokość pracy tylnego trzypunktowego układu zawieszenia. Podnosimy, opuszczamy. Jest to taka funkcja, dzięki której łatwo jest zaczepiać, ponieważ działa to wolno i możemy sobie podnośnik doregulowywać góra-dół. Automatyka załączania przedniego napędu, załączanie blokady mechanizmu różnicowego. Tutaj prawdopodobnie tempomaty oraz programowanie sekwencji na uwrociach. Tutaj przycisk niestety nie jesteśmy w stanie rozszyfrować, nie ma już piktogramu, bądź ten piktogram się zapala. Jeśli ktoś wie, to w komentarzach liczymy na podpowiedzi, jak to tutaj może działać. Załączanie wałka odbioru mocy poprzez podciągnięcie. Wyłączamy. Prędkości obrotowe wałka. Mamy tutaj prędkość tysiąc, pięćset czterdzieści E oraz pięćset czterdzieści zwykłe, czyli pięćset czterdzieści E osiągane przy tysiącu pięciuset czterdziestu sześciu obrotach na minutę, tysiąc przy dwóch tysiącach stu dwudziestu obrotach na minutę i pięćset czterdzieści zwykłe tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć obrotów na minutę. Mamy tutaj automatykę załączania wałka, czyli tutaj po podniesieniu podnośnika bądź jego opuszczeniu może to automatycznie współgrać i rozłączać wałek lub załączać. W tym miejscu przycisk dodatkowego oświetlenia. Wszelkie złącza elektryczne od takiego przykręcanego, gdzie przykręcamy bezpośrednio przewody, po trzypinowe oraz wielopinowe. W tym miejscu znajdują się regulacje elektrohydraulicznego podnośnika, czyli regulacja siłowa, górna granica podniesienia, szybkość opuszczania. Tutaj też do regulacji siłowej prawdopodobnie.
I również regulacja, przy jakim uślizgu ma być podnośnik podrywany, przywracana trakcja ciągnika. Na podłokietniku mamy joystick, którym obsługujemy wiele elementów. Od hydrauliki, czyli jednej pary hydrauliki, przełączanie biegów plus minus, włączanie automatyki, czyli zautomatyzowanie przekładni tak, by przy odpowiednich obrotach przełączała nam biegi, uruchamianie zaprogramowanej sekwencji, na przykład włącz wałek, podnieś, włącz tempomat obrotów, opuść, podnieś trzypunktowy układ zawieszenia i ten czerwony przycisk zmiana kierunku przód, tył, czyli nie musimy używać lewej ręki do zmiany kierunku, możemy również to zrealizować z poziomu tego joysticka. Dźwignia do zarządzania hydrauliką, możemy zarządzać dzięki niej ładowaczem czołowym. Możemy również sterować wyjściami z tyłu ciągnika, a to zależy od tego, w jakiej pozycji mamy ten przycisk. Tym przyciskiem przełączamy sterowanie, tak więc tutaj taka manualnie sterowana sekcja plus z tego joysticka dodatkowe sekcje sterowane elektrohydraulicznie i przełączamy tym przyciskiem, tak jak już mówiłem. Suwak regulacji obrotów silnika. Mamy również wyróżniający się przycisk stop. Mamy również drugi przycisk, którego nie jesteśmy w sumie pewni. Jest to w sumie nowy nabytek tego rolnika, więc tutaj w komentarzach, jak nam dopowiecie, to będziemy wdzięczni. Ciągnik umożliwia elektroniczne sterowanie wydatkiem oleju, więc tutaj też możemy za pomocą tych potencjometrów to ustawiać. Fotel operatora z wieloma możliwościami ustawień, oczywiście pneumatyczny, ma również obrót, tutaj pływanie przód, tył, regulację siedziska, czyli pod większym kątem, pod mniejszym, jak również całe siedzisko pracuje, możemy je o, sobie wsunąć do tyłu. Tutaj ustawień jest sporo, ale no wersja wyposażenia jest bardzo fajna, bo może o tym świadczyć nawet ten podłokietnik, który jest wygodny, bo pracuje razem z fotelem operatora. Na desce rozdzielczej podstawowe wskazania obrotów silnika, temperatura silnika oraz poziom paliwa w zbiorniku. Te wskazania tutaj analogowe. No i reszta już cyfrowo. Możemy tutaj sobie podgląd zmieniać na środku. Teraz widzimy, że byłaby to prędkość obrotowa wałka odbioru mocy. Wskazuje nam również po lewo prędkość, z jaką się poruszamy. No i reszta kontrolek, która w tej chwili nie świeci, ale również tutaj się pojawia. Oczywiście informuje operatora o tym, co mamy włączone, na przykład przedni napęd, blokadę i tego typu rzeczy. Po lewej stronie deski mamy również przyciski, dzięki którym przełączamy wskazania. Możemy tutaj sobie ustawić szerokość roboczą maszyny, dzięki czemu ciągnik będzie nam liczył, ile powierzchni przepracowaliśmy. Także takie wskazania różnego typu tutaj można z tego poziomu wybierać. Również z prawej strony możemy sobie różne podglądy realizować. Widzimy wysokość teraz podnośnika.
prędkość obrotową wałka. Z lewego tylnego słupka sterujemy prędkością obrotową dmuchawy nawiewu i wybieramy, czy ciepło, czy zimno. Włącznik układu klimatyzacji, zapalniczka oraz też jakieś dodatkowe złącze elektryczne. Z lewej strony operatora również schowek, który na pewno był opcją wyposażenia. Jest to taki głęboka skrytka z możliwością całkowitego odpięcia, wypięcia i możemy sobie zabrać ją na zewnątrz. Kabina ciągnika wyposażona jest w okno dachowe. W sytuacji, gdzie pracujemy z ładowaczem czołowym, bardzo przydatna opcja, wysokie załadunki nie są problemem. Tak więc odpalamy case'a Maxxuma, multicontroller wersja sto czterdzieści. No i mamy to. Hamulec ręczny, sterowanie ładowaczem za pomocą tej małej dźwigienki. Opuścimy sobie go trochę na dół i widzimy, że mamy dziewiąty bieg do ruszenia. Gdybyśmy tutaj zmienili tę dźwignię, to mamy teraz piątkę, czwórkę, trójkę, dwójkę, jedynkę. Kierunek jazdy do przodu. Puszczam powoli sprzęgło. I mamy najwolniejszy bieg, jaki jest możliwy w tym ciągniku. Pierwszy. Dwójka, trójka, czwórka. I co ciekawe, została nam jedynka do jazdy w tył. Zmieniam kierunek jazdy. I teraz zmieniam sobie na dwójkę, trójkę. Znów zmieniam kierunek jazdy. I teraz do przodu jadę na czwartym, do tyłu na trzecim. Zmiana kierunku jazdy również może się odbywać za pomocą joysticka, jak wcześniej mówiłem, jest przycisk, wystarczy, że nacisnę i już zmieniam kierunek jazdy. Zatrzymamy się, naciskamy dźwignię rewersu, trzeba ją przycisnąć, zmieniamy na biegi szybkie i teraz z dziewiątego biegu sobie ruszymy. I teraz sobie zmienimy kierunek jazdy. Bardzo fajnie, płynnie.
I znów zmienimy. I bieg dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Ręczne sterowanie obrotami silnika. W tym miejscu mamy uruchamianie tempomatu. Spróbuję sobie uruchomić ten tempomat. Włączam i widzimy, że obroty spadły, ponieważ ten tempomat był ustawiony na bardzo niskie obroty. I teraz przyciskając, zwiększam sobie zapamiętane obroty i wyłączam. Włączam i wyłączam. Jest tutaj również pamięć drugiego tempomatu. Włączę, mam pierwszy, naciskam tempomat drugich obrotów, tych wysokich. I również mogę oczywiście doregulowywać te obroty. Ruszamy do przodu i przejedziemy się kawałek. Z tego miejsca bardzo chciałbym podziękować rolnikowi Wojciechowi, który użyczył nam tak naprawdę dwóch ciągników, ponieważ wcześniej oglądać mogliście ciągnik International dziewięćset czterdzieści sześć, no, który był naprawdę, naprawdę igłą odrestaurowany przez rolnika. I teraz ten Maxxum sto czterdzieści, którego również możemy wspólnie tak naprawdę przetestować, zaprezentować. Wyjedziemy kawałek na drogę, na asfalt. Zobaczymy, jak ten ciągnik się rozpędza. Między dwunastym a trzynastym trzeba przycisnąć przycisk od tyłu i dopiero włączy nam się trzynasty bieg. Tak też zrobiłem. Mam już czternasty, piętnasty, szesnasty i siedemnasty. Rolnik powiedział mi, że ciągnik rozpędza się do około czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę. Kabina jest amortyzowana mechanicznie na sprężynach. Bardzo fajnie się tym ciągnikiem przemieszcza. To już jest naprawdę komfortowy ciągnik z roku dwa tysiące siódmego tak naprawdę, czyli to jest jeden z pierwszych egzemplarzy, który był wyprodukowany w tej serii, ponieważ produkcja trwała od dwa tysiące siódmego roku do, do roku dwa tysiące dwunastego. Mam włączoną automatykę teraz zmiany przełożeń, dodaję gazu. Dziesiąty, jedenasty, zresztą zobaczcie sami. Teraz dziesiąty, dziewiąty zredukował mi. Dodaję gazu. Sam, tutaj nic nie naciskam. Jedenasty, dwunasty teraz będzie. No, musiałbym tutaj mocno przyspieszyć, a jest dość nierówno. Ale uwierzcie mi na słowo, teraz redukuję do dziewiątego i automatyka działa. Ten oto przycisk wyłączona, włączona. No i co więcej, ciągnik tak naprawdę bardzo prosty w obsłudze, tutaj już bardzo dużo elektroniki, no załączane wszystko tak naprawdę z przycisku, biegów siedemnaście, zmieniamy tutaj zakresy, czyli od tego pierwszego do ósmego mamy w pozycji L, od dziewiątego do już siedemnastego mamy w pozycji H tej dźwigni. Kolumna kierownicy regulowana, rewers odbija z tego względu, no, że mamy tą możliwość sterowania również z przycisku, więc tutaj byłoby nielogiczne, gdyby zostawała. Naciskanie powoduje wyzwolenie pozycji neutralnej, jak widać tutaj wskazanie do tyłu.
do przodu i neutral. Tutaj włączanie oświetlenia, sterowanie wycieraczkami, wtryskiwaczem, okno dachowe zasuwane, radio, sterowanie oświetleniem. Możemy zapalać poszczególne światła, tak jak piktogramy wskazują, tak te światła będą nam się zapalać. Sterowanie głębokością, w miarę wygodne. Jak mamy już raz ustawioną głębokość, to tak naprawdę tutaj za dużo nie regulujemy. Potrzebny nam tylko ten przycisk do podniesienia i opuszczenia. Jest to jeden przycisk podnieś, drugie przyciśnięcie wyzwala opuszczenie. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Dziękujemy również bardzo panu Wojciechowi, który udostępnił nam ciągnik do poprzedniego odcinka, no i ciągnik z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie zapomnijcie subskrybować, bo na przykład kolejny odcinek już jutro. Na razie, cześć!